Za rządów Tuska i Bodnarowców dzieją się rzeczy niemożliwe do wyobrażenia dla pisowskiej braci. Minister, który zatankował jeden bak, traci swoje stanowisko. A gdzie Ryszard Czarnecki, który przez 240 ponad razy tankował i nikt w PiSie głowy mu nie urwał? Rzecz niewyobrażalna.
Przyznaję się do tego, że wykorzystałem samochód służbowy do celów prywatnych.
Polska jest mistrzem Polski w rugby, ale także w badmintonie. Nie wiem, czy wiecie, ale prezesi tychże związków byli w Paryżu, mimo że Polska nie brała udziału w tych dyscyplinach. A dlaczego wiążę to z panem Porębą, byłym europosłem Prawa i Sprawiedliwości? Bo pan Poręba, pisowiec krwi i kości, na koniec swojej kadencji postanowił wyłudzić kolejne pieniądze na hotel i na igrzyska i na grzanie dupy w Paryżu, mimo że jego związek nawet tam nie pojechał. PiS zaczyna pozywać polityków. Tak, szykują wielki zespół, który będzie musiał dbać o dobre imię pisowców. Ja wiem, jak to kurna ciężko będzie zadbać o dobre imię Sasina, Witek albo Morawieckiego, ale żeby nie było tak źle, to specjaliści z PiSu zaczynają atakować. Czy jest to Mission Impossible, czy po prostu misja straceńców? Dowiecie się już w dalszej części materiału.
14 miliardów, 14, 14.
Cześć, dzisiaj zaczniemy od rosyjskiego szpiega. Znaczy, wszyscy go nazywają rosyjskim szpiegiem, ale może on jest po prostu człowiekiem, który musiał uciekać, bo polski nowy rząd z Bodnarem na czele nie zrozumieliby jego motywów działania. Nie no, żartuję oczywiście, nie bronię pana Schmidta, ale zobaczcie, co Schmidt szykuje na niedługą kampanię wyborczą w Polsce.
Ale niektórzy z polskich polityków już powinni się bać.
Czyżby te słowa miały być ostrzeżeniem dla PiSu albo Konfederacji? Uważajcie, kogo wystawicie, bo my tutaj mamy na was wszystkich haka. A może te słowa mają być przestrogą dla Sikorskiego albo Trzaskowskiego? Uważajcie, bo w Moskwie jesteśmy w stanie wyprodukować każdego możliwego fejka. Nie wiadomo, czym kieruje się, nie wiadomo, znaczy ja nie wiem, on pewno wie, czym kieruje się pan Schmidt, który jest jakby nie było szpiegiem rosyjskim, który zwiał z Polski jak wielu innych tchórzy, Obajtek na Węgry czy inni na Cypr. Po prostu oni spieprzają, bo wolnej Polski się obawiają. Ale w sumie gruba byłaby akcja, gdyby teraz Schmidt postanowił zadzwonić do Tuska albo do Bodnara i powiedzieć: słuchaj, daj mi list żelazny, wrócę do Polski, dam ci kwity na Ziobrę, Kaczyńskiego i na wszystkich innych rosyjskich, albo powiedzmy inaczej, ruskich przedstawicieli FSB w Polsce, ale nie chcę iść do pierdla. Czy waszym zdaniem Bodnar albo Tusk, bo nie, obawiam się, że to tak naprawdę list żelazny wystawia prezydent, ale załóżmy, że mógłby to wystawić Bodnar albo Tusk. Czy Bodnar lub Tusk powinni dać taką gwarancję Schmidtowi: wróć do Polski, obciąż albo inaczej, pokaż papiery na tych wszystkich przestępców z PiSu, a my ci krzywdy nie zrobimy. Czy on waszym zdaniem powinien dostać taką gwarancję za wsypanie tych wszystkich przestępców z PiSu? Albo inaczej, czy wy, będąc na miejscu Bodnara, Tuska albo Dudy, dalibyście mu taką gwarancję? Ja bym chyba mu dał. Napiszcie mi w komentarzu, co myślicie o takim pomyśle. Komentarz już napisaliście, to teraz zobaczcie na małpo człeko małpokształtnego pseudo dziennikarza z kanału Zero.
Oczywiście teraz będzie wszędzie latać kwota 14 miliardów złotych. Powtarzam, 14 miliardów złotych, 14 miliardów, 14 miliardów złotych, 14 miliardów złotych.
No dobra, Stanowski zabrał się za CPK, zrobił debatę, z której wyszło, że Tusk to złodziej i w sumie tak naprawdę to CPK jest nam potrzebne. Następnie Stanowski zabrał się za PKP Cargo, gdzie obwinił najpierw związki zawodowe za to, że jest ciężka sytuacja, później powiedział, że to wszystko i tak jest wina Tuska, później zabrał się, no w sumie za co by się nie zabrał, to nie możemy liczyć na to, że powie coś normalnego, bo teraz zabrał się za aferę amunicyjną i twierdzi, że działania Morawieckiego i całej tej błandy PiSu w tym zakresie miały sens. Taki miały sens, że kilkanaście miliardów złotych miało być wypompowane do prywatnych firm tylko po to, żeby kolesie pamiętali przez następne lata, kogo mają wspierać. I tą aferę także Stanowski starał się przykryć. Ja tylko się zastanawiam, dlaczego Stanowski jeszcze się nie wziął za aferę Poczty Polskiej, bo przecież to, że w Poczcie Polskiej jest 740 milionów straty, to też jest wina Tuska i Stanowski powinien już się za to zabrać. Ale zamiast za to Stanowski zabiera się za coś, za co debil powinien pochwalić polski rząd. Jest pan minister z Lewicy, który pojechał na prywatne wakacje służbowym samochodem, tankując służbowy samochód służbową kartą i stracił za to stracił stanowisko. I Stanowski zamiast powiedzieć tak, tak powinno to być, powinien stracić, powinien dostać po łbie, to nie. Stanowski wychodzi w cudzysłowie na Twittera i pisze takiego paszkwila. Podobno sznur karetek pogotowia sunie w stronę Sejmu. Podejrzewano atak biologiczny, ale nie. To posłowie krztuszą się ze śmiechu na wieść, że jako Że jakiś kolos stracił tekę wiceministra za tankowanie samochodu służbową kartą. W siedzibach kilku partii sytuacja jest krytyczna. Tak, k***a. W siedzibie PiSu, Zjednoczonej Prawicy, Republikanów i innych zjednoczonych prawicowych przestępczych partii jest sytuacja tragiczna, bo w ich mniemaniu 240 razy lewego tankowania przez Czarneckiego to nie jest problem, bo według nich tankowanie limuzyny i wożenie dzieci do kina nie jest problemem. Tak samo nie jest problemem to, że Kaleta woził swoje dzieci służbową limuzyną za służbowe pieniądze, tankowane służbową kartą do szkoły. Oczywiście wtedy Stanowski mógłby wyjść i powiedzieć, że to wszystko dla dobra państwa. Kaleta wiezie dzieci służbową limuzyną do szkoły dlatego, żeby szybciej być już w swoim ministerstwie i szybciej móc kraść, wróć, nie kraść, dysponować środkami Funduszu Sprawiedliwości. A to, że Błaszczak wozi dzieci do kina, to jest wyraz troski o państwo, bo przecież w innym wypadku musiałby najpierw Błaszczak zawieźć dzieci do kina, a później pojechać na ważne spotkanie na Nowogrodzką. Jakże to by było straszne dla Skarbu Państwa, gdyby Błaszczak spóźnił się na naradę na Nowogrodzkiej. Tak Stanowski powinien wtedy wyjść i bronić, znaczy może nie wtedy, dzisiaj nawet powinien wyjść i bronić tych wszystkich pisowców, którzy przylgnęli do siedzenia limuzyny tak bardzo, że dzisiaj nawet nie wiedzą, jak skomentować to, że normalny rząd i normalny premier dymisjonują ministra, wiceministra, który pozwolił sobie na takie chamstwo. No dobra, ale można by się zastanowić, wszyscy gadają o tym wiceministrze, a co on na to? Zobaczcie, co on na to.
Popełniłem błąd kilka tygodni temu. Przyznaję się do tego, że wykorzystałem samochód służbowy do celów prywatnych. To jest błąd, nie miałem świadomości, nie miałem wiedzy.
Wyobrażacie sobie sytuację, że wychodzi Zbigniew Ziobro na konferencję z jednym czy drugim suwerennym złodziejem i mówi: dymisjonujemy tego kolegę albo tego kolegę, bo dopuścił się, nie wiem, na przykład zakupu mikrofalówki z Funduszu Sprawiedliwości na dom seniora w Pśdzikach Dolnych. Albo dymisjonujemy tego kolegę, bo pojechał służbową limuzyną w prywatnej sprawie swoich dzieci. Wyobrażacie sobie Ziobrę, który mówi, że kogoś dymisjonuje, a nie Ziobrę, który mówi, że temu gościowi limuzyna i pieniądze się kurwa po prostu należały. Wyobrażacie sobie takie podejście pisowskich notabli, jakie zaprezentował Włodzimierz Czarzasty? Ja nie wyobrażam sobie nie dość tego, co zrobił Czarzasty, że stanął obok skompromitowanego wiceministra i razem z nim powiedział, że on ponosi odpowiedzialność. Ja nie wyobrażam sobie nawet tego, co zrobił troszeczkę wcześniej minister Bodnar.
Dziś z funkcji podsekretarza stanu w Ministerstwie Sprawiedliwości zrezygnował Bartłomiej Ciążyński. Dymisję przyjął premier Donald Tusk. Minister Sprawiedliwości Adam Bodnar stoi na stanowisku, że przestrzeganie standardów obowiązuje wszystkich urzędników bez względu na zajmowane stanowisko. Wyobrażacie sobie Morawieckiego, który mówi, że przyjął dymisję jakiegoś ministra za taką pierdołę? U Morawieckiego miliony na samoloty, czy nie wiem, latanie, wróć, nie latanie, jeżdżenie samolotem do Brukseli to jest żaden problem. U nich się broniło, a wręcz więcej. U nich minister, który zrobiłby coś takiego, byłby jeszcze wynoszony na piedestał, bo wszyscy w PiSie mieliby na niego haka. Byłoby proste. Bartek, nie podskakuj, bo my wiemy, gdzie jechałeś w zeszłe lato służbową limuzyną. W normalnym świecie za takie przewiny, jakiej dopuścił się już były wiceminister z Lewicy, traci się nie tylko stanowisko, czasami rozpoczyna się też postępowanie prokuratorskie. Ale oczywiście w PiSie oni wszyscy nie potrafią tego zrozumieć, a Stanowski jako największy propagator pisowskiego podejścia do życia też nie umie powiedzieć: brawo panie Donald Tusk, brawo panie Bodnar. On po prostu jako największy prostak wśród prostaków stara się zminimalizować wielki czyn, który został zrobiony po to, żeby jego koledzy z przestępczej grupy prawicowo zorganizowanej nie mieli powodów do wstydu. Standardy, które właśnie zaprezentował Donald Tusk, Bodnar i wszyscy inni z rządu 15 października, nie są zrozumiałe dla pisowskiej braci. Oni, nawet ci, którzy najbardziej starają się odciąć, bo Stanowski w swoich materiałach mówi, że pisiory, pisiory to, pisiory tamto. Nawet Stanowski nie potrafi zrozumieć, że normalność wraca do Polski. Ja mam do was jedno pytanie. Zaraz po tym, jak zasubskrybujecie ten kanał, polajkujecie ten film, napiszcie mi w komentarzu, czy Tusk i Bodnar dobrze zrobili, dymisjonując tego ministra, czy może powinni iść w zaparte, jak nauczyła nas tego, no nie kto inny, jak zorganizowana prawicowa grupa przestępcza. Zanim przejdziemy do kolejnego tematu, olimpijskiego, sportowego tym razem, ale także pojawiającego się tam wątka politycznego, zobaczcie ten krótki film i znajdźcie mi 5 różnic, no dobra, nie 5, bo to będzie trudne, jedną różnicę pomiędzy tymi dwoma człekopodobnymi małpoludami, którzy tak bardzo prezentują się w mediach społecznościowych.
I powiemy tak, na pewno prezydent tego nie zawetuje, ha, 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 jacy jesteśmy sprytni, przeforsujemy sobie 3 miliardy.
14 miliardów złotych, 14 miliardów, 14 miliardów złotych, 14 miliardów złotych.
Na szczęście głupota nie jest sportem olimpijskim, bo gdyby była, to ci panowie z których przed chwilą widzieliście, na pewno byliby złotymi medalistami i wtedy bym miał dylemat, czy cieszyć się, że mamy złoty medal w głupocie, czy nie cieszyć się i mówić, że ten medal, no dobra, nieważne, bo ta dywagacja doprowadza do tego, że debili zaczynamy gloryfikować, ale chciałem wam powiedzieć, że echa olimpijskie jeszcze nie gasną. Oczywiście minister sportu chce rozliczyć tego Pisiewicza, minister sportu chce związki rozliczyć, a ja mam tylko takie pytanie. Co z rozliczeniem na przykład Polskiego Związku Badmintona za wielki sukces w Paryżu? Przecież Polski Związek Badmintona reprezentowany przez pana, czekajcie, jak on się nazywa, bo już zapomniałem, Tomasza Porębę. Nie wiecie, kto to jest Tomasz Poręba? To jest ten europoseł, co nagle miał kilka mieszkań w Chorwacji, później sprzedał te mieszkania, ale miał udziały w jakiejś spółce, która miała jeszcze więcej nieruchomości i tak się to kręciło. Facet zarobił 3 miliony czy 4, a mieszkań miał na trochę więcej i tak naprawdę nie wiadomo, skąd zarobił te pieniądze, żeby kupić te mieszkania. Nieważne. Sprawą, mam nadzieję, się ktoś już zajmuje, kto ma lepszy dostęp do informacji niż ja. Natomiast pan Poręba, pisowski działacz, pisowski polityk, który jest, znaczy już nie jest, ale był przez przypadek wiceprezesem Polskiego Związku Badmintona, mimo że Polska nie brała udziału w zakresie badmintona na olimpiadzie w Paryżu, to on sobie pojechał. Poleciał sobie do Paryża, wziął sobie hotel, delegację, zjadł, wypił i pobawił się na koszt podatnika, po czym wrócił do Polski i doszedł do wniosku, że skoro Polska nie wystartowała na olimpiadzie w tejże dyscyplinie i on nie mógł się cieszyć ze złotego medalu, to on zrezygnuje z bycia w zarządzie tego związku. Rozumiecie kuriozum? Facet poleciał, nażarł się, nachlał, naodpoczywał w Paryżu za twoje, twoje i twoje pieniądze, po czym wrócił i powiedział: sumienie mnie dotknęło, rezygnuję, nie będę więcej naciągał skarbu państwa. Noż kurde blade, jacy oni są obłudni, ale żeby tego było mało, to jest jeszcze jeden lepszy gość. To jest Dariusz Olszewski, prezes Polskiego Związku Rugby, który poleciał do Paryża na Igrzyska Olimpijskie wraz z żoną za pieniądze podatników. Wynajęli hotel w centrum Paryża za 1800 euro za dobę. Za 1800 euro za dobę. 8000 złotych płacili za dobę. Oczywiście, jak wiecie, Polska zdobyła złoty medal w rugby. Nie kurna. Polska nawet nie brała udziału w rugby. To co ten Olszewski oraz inni Porębowie tam robili?
No cóż, moim zdaniem oni tam robili to, co PiS robił przez 8 lat z Polską. Oni po prostu dymali tam Polaków. Ja się zastanawiam, bo o ile Stanowski będzie miał ciężki orzech do zgryzienia w zakresie obrony Poczty Polskiej, że PiS naprawdę zrobił z Poczty Polskiej maszynkę nie do dymania i wyciągania kasy, a do robienia pieniędzy. Znaczy w sumie zrobili, ale dla swoich. No dobra, nieważne. Zastanawiam się, jak Stanowski będzie bronił Poczty Polskiej, ale jeszcze bardziej zastanawiam się, jak Stanowski by obronił pana Porębę i pana Olszewskiego, których związki nie miały reprezentacji na Olimpiadzie w Paryżu, a prezesi, wiceprezesi i zarządy i tak wydawały po kilkadziesiąt tysięcy złotych na to, żeby sobie pojechać i pooglądać Olimpiadę w Paryżu. Krzysiu, kurna, pokaż swój kunszt dziennikarski i daj mi do zrozumienia, jak ty ich obronisz. A że mowa o Stanowskim, to tutaj macie link do mojego Twittera, a tam trochę więcej pytań do Krzysztofa, jak jest w stanie obronić Pisiewiczów i innych pisiorów, którzy tak naprawdę, mimo tego, że już nie są u władzy, to do dzisiaj dymają Polaków na kasę. To jest nasza bardzo trudna bitwa, dlatego my powołujemy zespół prawników, który będzie identyfikował takie klarowne sytuacje, w których można pozwać, co oczywiście przy polskim sądownictwie jest niezwykle trudne. Powiedział na antenie telewizji w Polsce europoseł PiS Piotr Müller. Müller to taki trochę niemiecki, alles Müller was. Taka reklama kiedyś była, co nie? Tam Müller, Shake, Miller i tak dalej i Müller tam występował. Pan Piotr Müller, niemiecki europoseł, polski, przepraszam, nie niemiecki, polski europoseł z niemieckim akcentem. Pan Piotr Müller będzie powoływał teraz natürlich. Będzie powoływał zespoły. Wyobraźcie sobie, ile ten zespół powołany przez Müllera będzie miał roboty. Odkłamywać wszystkie kłamstwa pisowców to jest naprawdę robota, jakby nie wiem, dzisiaj powołać zespół do obrony dobrego imienia Trynkiewicza. Rozumiecie, jaka to jest trudna robota? Jaką trudną robotę pisowscy prawnicy będą mieli? Naprawdę, ja... No dobra, ja się zastanawiam, ale oni już... Dobra, oni to, że trudną robotę będą mieli, to spoko, ale wiecie, co oni zrobili? Oni już zaczęli działać, bo oni pozwali już Michała Szczerbę. Europoseł Michał Szczerba został pozwany przez Mateusza Morawieckiego i Michała Kuczmierowskiego za swoje słowa, w których oskarża ich o uciekanie z kraju przed prokuraturą lub rozpinanie parasola ochronnego poprzedniej władzy nad tymi, którzy na celowniku mają obecnie bodnarowcy. Czekaj, dobra, zacznijmy od końca. Ukrywanie dowodów, aby nic się swoim nie stało. Czy dużo trzeba myśleć, aby zrozumieć, że Ziarkiewicz, który chował akta spraw w garażu, w kanale garażowym, na przykład akta spraw pana Czarneckiego, gdzie był gotowy akt oskarżenia, gdzie wszystko było gotowe, tylko przez lata nie było to wyciągane, bo było przyzwolenie premiera, nawet niech ono będzie ciche, nawet niech to nie będzie, że premier zadzwonił i mówi: ty Ziarkiewicz, chowaj te sprawy. Niech to będzie ciche przyzwolenie premiera na takie działanie, albo wręcz takie niedopowiedziane, własnych nie ruszamy, coś w stylu Ziobry nie ruszamy. Czy to nie jest rozpościeranie parasola ochronnego nad zięciem pani Kempy, nad panem Czarneckim i nad dziesiątkami innych, którzy powinni być już wtedy sprawdzani? Czy to, że wiceprezes Orlenu ucieka na Cypr, czy tam do Turcji, albo prezes Orlenu Obajtek chowa się na Węgrzech, to to nie jest tak naprawdę ukrywanie się? To, że jeden czy drugi poseł Zjednoczonej Prawicy nie stawia się w prokuraturze, aby tam mu postawiła zarzuty, czy to nie jest ukrywanie się? Czy to, że jeden czy drugi pisowski działacz nie spieprza na Cypr, to nie jest ukrywanie się? Mateusz, ty idziesz do sądu ze Szczerbą, który nie kłamie, on tylko mówi niewygodną prawdę, a za prawdę do sądu się nie idzie. I przytoczę jeszcze raz słowa pana mecenasa, co oczywiście przy polskim sądownictwie jest niezwykle trudne. Znaczy, panie mecenasie, panie europośle, przepraszam, Müller, alles Müller was. Czy to nie wy przez 8 lat rządziliście Polską i reformowaliście system sądownictwa? Czy to nie wy powinniście doprowadzić do tego, że za kłamstwa na polityka albo na zwykłego człowieka oszczerstwa powinno się iść do więzienia? No nie, bo wy tych kłamstw i oszczerstw tyle rzucaliście, że tak zmieniliście prawo, żeby nikt wam wtedy właśnie do dupy się nie dobrał. I dzisiaj wy będziecie mówić, że polskie prawo jest trudne i niezrozumiałe, mimo że przez lata to wy doprowadzaliście do tego, że to prawo się jeszcze bardziej komplikowało. No normalnie alkoholik mówi do alkoholika, ty cholerny alkoholiku, no kurna blać. Weźcie wy się w łeb stuknijcie, albo po prostu Müllera napijcie. O, Müller to też piwo. Nie to, że reklamuję alkohol, żeby była jasność, bo picie alkoholu dozwolone tylko od 18 roku życia. Ja piję wodę, bo woda zawsze jest zdrowa. Oczywiście w całą sytuację włącza się ten sam prawnik, który broni pana Romanowskiego, więc można powiedzieć, że będzie skuteczny. Natomiast pisze on na swoim Twitterze coś takiego. Nie wiem, skąd pan ma informację, że ludzie Morawieckiego uciekali za granicę i że Michał Kuczmierowski unikał przesłuchania. Unika organów ścigania, ale jest to kompletna nieprawda i do tego łatwa do zweryfikowania dokumentami. Proszę zapoznać się z nimi, jak otrzyma pan już pozew, który dzisiaj został złożony w Sądzie Okręgowym w Warszawie. Panie mecenasie, a gdzie jakieś takie, nie wiem, gra wstępna, wezwanie do zaniechania oszczerstw, albo może zaniechania jakichś tam naruszenia dóbr osobistych, albo może po prostu takie polubowne wezwanie do przeproszenia? Co wy już tak bez gry wstępnej idziecie od razu do sądu? Przecież oczywiste jest, że w sądzie przegracie, bo jeżeli są dowody na to, że jeden, drugi czy trzeci prezes danej instytucji spieprzył z Polski, to można wyraźnie powiedzieć, że ten czy tamten się ukrywa. Jeżeli w garażu Ziarkiewicza były dziesiątki spraw ukrywanych, to to jest właśnie ten parasol, o którym Szczerba mówi. Więc naprawdę idzie pan do sądu, bo z tego ma pan pieniądze, ale niech się pan zastanowi, czy nie robi pan sobie z gęby cholewy. Ja przez jakiś czas sądziłem, że, znaczy dalej sądzę, że Roman Giertych przegiął, nie zachowując się tak, jak się powinien zachować, ale jednej rzeczy mu nie mogę odebrać, celności w jego komentarzach i w ten sprytny sposób na koniec całego tego materiału wrócę do pierwszego materiału o dymisji lewicowego wiceministra. Gratulacje dla pracowników Wirtualnej Polski, którym udało się złapać jednego wiceministra, cwaniaka, na nielegalnym zatankowaniu. Cieszymy się, że nasze zwycięstwo z 15 października wyzwoliło w was taką odwagę, że potraficie pisać o nieczystych rękach ludzi władzy. O to nam chodziło. Skoro nabraliście już odwagi, to zapytam przy okazji, kim był Krzysztof Suwart? A ja zapytam inaczej. A może Krzysztof Suwart to Krzysztof Stanowski? Bo tego faktycznie WP nigdy nie wyjaśniło. A skoro Krzysztof Stanowski ma wrodzony talent do bronienia pisowców, nawet tam, gdzie powinien chwalić peowców, a Krzysztof Suwart za 500 złotych był w stanie opluwać wszystkich i lizać dupę Ziobry, Ziobry nie atakujemy, to może Krzysztof Suwart to Krzysztof Stanowski. I z tym przemyśleniem zostawiam was dzisiaj i zapraszam już jutro. Na razie, pa!